Cześć, witam serdecznie na kolejnej lekcji. Lekcji, podczas której omówimy zasady tworzenia fotorealistycznej wizualizacji, czyli renderingu. Zanim jednak do niej przejdziemy, chciałbym wspomnieć, że model krzesła gamingowego, na który teraz patrzycie, możecie narysować również sami. Stworzyłem kurs zaawansowany, po którym uzyskujecie międzynarodowy certyfikat Autodesku, na którym modelujemy wspólnie krok po kroku cały model tego krzesła gamingowego. Link do tego szkolenia znajdziecie w opisie, także osoby zainteresowane certyfikatem oraz e, narysowaniem takiego krzesła zachęcam do tego szkolenia. Również chciałbym wspomnieć, że jeżeli czujecie, że w jakiś sposób Wam może pomogłem, jeżeli chodzi o moje kursy online, jest również możliwość wsparcia tego kanału. Pojawiła się ona relatywnie niedawno. W prawym dolnym rogu pod filmem znajdziecie taki przycisk wesprzyj, także jeżeli czujecie, że w jakiś sposób może Wam pomogłem, możecie wesprzeć kanał, co na pewno nie zostanie mi obojętne. Dobra, tyle jeśli chodzi o jakieś promocje płatne lub nie, w tym wypadku jedna i druga niepłatna. Zapraszam do kursu. Gdy nasz model jest już ukończony, jest w pełni narysowany i poprawnie, możemy wybrać kilka dróg, jeśli chodzi o dalszą pracę z naszym modelem. Czy będziemy tworzyć dokumentację techniczną, czy symulację mesowską, a może fotorealistyczną wizualizację, co jest motywem przewodnim tego kursu. Gdy mamy już ukończony model, następnym etapem jest naniesienie materiałów. Musimy je zdefiniować. Nanosimy materiał w bardzo prosty sposób. Rozwijamy zakładkę zmień i znajdujemy tutaj zakładkę wygląd. Materiał fizyczny dotyczy materiałów, które nanosimy w przypadku policzenia na przykład masy całego modelu, czyli przy, musimy rozdzielić materiał fizyczny jakby na kwestie inżyniersko-konstruktorskie i wygląd na kwestie związane z estetyką, aparycją naszej pracy. My wybieramy sobie w tym przypadku wygląd i możecie zauważyć, że pojawi nam się nasza biblioteka materiałów. Możemy nanosić materiały na bryły, jak i powierzchnię. Mamy również bibliotekę użytych materiałów w aktualnym, bieżącym projekcie i pod spodem mamy przygotowane już foldery z gotowymi materiałami zdefiniowanymi przez producenta. Dobra, przejdźmy sobie dalej. Oczywiście materiały upuszczamy i aplikujemy w bardzo prosty sposób, czyli na przykład rozwiniemy sobie teraz metal, wybiorę aluminium anodowane, no i na przykład naniosę na ten kształt. Jestem pytany, czy chcę usunąć wyglądy zastosowane do powierzchni, wybieram skasuj, no i możemy zauważyć, że w taki oto prosty sposób na mój kształt została naniesiona nowa aparycja. W razie czego cofamy sobie kontrol Z lub po prostu strzałeczką i tak to wygląda. Chciałbym też zaznaczyć jedną bardzo ważną rzecz, co w przypadku tworzenia charakterystycznych powierzchni. Tak jak możemy zauważyć, że tutaj to oparcie widnieje jako jedna bryła, a jednak rozdzieliłem jego charakterystyczne elementy na nowe, nowe miejsce, do które mogę zdefiniować materiał. Popatrzcie, musimy oczywiście wyjść od szkicu, więc w tym przypadku tworzę sobie szkic na płaszczyźnie Z X w moim przypadku.
Tak, i zwróćcie uwagę, że narysuję sobie taką linię przez środek, załóżmy. I to tyle, wybieram zakończ szkic. Następnie z zakładki zmień wybierzemy sobie narzędzie, które nazywa się podziel powierzchnię. Wybieramy narzędzie, wskazuję powierzchnię, następnie wybieram narzędzie i potwierdzam operację przyciskiem OK. Możecie zauważyć, że szkic oczywiście zniknie, ale również nasza płaszczyzna została przedzielona. Wybieram znów literę A z klawiatury jako skrót klawiszowy dla biblioteki aparycji i zwróćcie uwagę, że teraz w tej sytuacji jestem w stanie po wcześniejszym zaznaczeniu nanosić nowe materiały na mój obiekt trzy D. Także pamiętajcie o tym, bo mało kto zaznacza i wspomina o tym, że możemy w taki sposób rozdzielać nasze kształty, powierzchnie, a to daje bardzo szerokie spektrum, jeśli chodzi o modyfikacje na naszym modelu. Na osi czasu w prawym dolnym rogu przesunę się za tę zmianę, ponieważ nie chcę jej aktualnie, a Fusion dzisiaj coś mi odmawia posłuszeństwa, jak wcisnę kontrol Z, to pewnie się zawiesi. Także nie chcę tego, przejdziemy z zakładki projekt do renderu, czyli docelowego środowiska z naszą fotorealistyczną wizualizacją. Teraz musimy sobie chwilkę poczekać. No, tak jak wspomniałem, coś chyba muszę zrobić reboota. Na to wszystko wskazuje. Natomiast jeżeli chodzi o samo środowisko renderu, możecie zauważyć, że bardzo wiele rzeczy uległo zmianie, tak? Zniknęły nam narzędzia do projektowania, do zmieniania naszych projektów, do edycji, natomiast pojawiła nam się galeria, galeria renderowania, którą teraz zminimalizuję, bo jest tu kilka wizualizacji, które już wykonywałem. I omówimy sobie to, co tutaj widzimy na pasku narzędzi. Po pierwsze, ustawienia. Biblioteka aparycji, to już wiecie, jak to wygląda, jak nanosić te kształty. Tutaj jeszcze tylko zaznaczę jedną rzecz, że materiały, które mają obok nazwy ikonę strzałki ukierunkowanej ku dołowi z poziomą kreską, to znaczy, że musicie je pobrać. Nie możecie z nich korzystać, dopóki dopóty ich nie pobierzecie. Czyli trzeba kliknąć tę strzałkę i wtedy możecie już przesuwać swoje materiały na dedykowane bryły. Warto również zaznaczyć, że z poziomu biblioteki materiałów możemy edytować każdy z materiałów, jak i tak naprawdę tworzyć swój własny, bazując na już istniejącym. Więc weźmy sobie na przykład na warsztat tworzywo sztuczne tekstura losowo, czyli mamy wygenerowany jakiś losowy kształt dla naszej tekstury, aby sprawiał wrażenie na przykład drobnych wypukłości. Gdy edytujemy sobie ten jeden z naszych materiałów, możemy zauważyć, że mamy możliwość modyfikacji koloru, bazując na bardzo znanej skali R G B, tak, czyli Red, Green, Blue. Możemy też skalować wielkość naszej tekstury, obracać, zdefiniować chropowatość, czyli współczynnik odbicia. Tak na dobrą sprawę jest bardzo współbieżny ze współczynnikiem odbicia światła, który mamy w drugim przebiegu. Czyli chropowatość to jest tak naprawdę chropowatość naszego materiału, czyli jak bardzo duży ma połysk lub jak bardzo jest matowy, a współczynnik odbicia światła definiuje nam, tak jak sama nazwa wskazuje. Zaznaczę jeszcze tylko kwestie zaawansowane, bo z tego poziomu wchodzimy w trochę bardziej Dedykowany świat dla grafików. Na pewno graficy będą kojarzyli takie rzeczy jak pokrycie bitmapą, to właśnie z tego poziomu możemy właśnie tworzyć. Czyli chociażby wzór wypukłości, tak, dla stworzenia takiego efektu drobnego szumu, nierówności, trochę jak na przykład ściana, która jest zrobiona z cegły dekoracyjnej, tak, to nie jest idealnie płaskie, tak, tylko mamy takie charakterystyczne rowki. I na przykład właśnie za pomocą tak zwanego bumpa, czyli tekstury wypukłości, możemy tego typu efekt uzyskać, czy też półprzezroczystości albo emisyjności. Tak więc zaawansowane kwestie związane z tworzeniem właśnie chociażby swojego własnego wzoru, tak, wypukłości na materiale możemy tworzyć z tego poziomu. Dobra, idziemy dalej. Ustawienia sceny. W tym przypadku mamy tak naprawdę wszystkie główne ustawienia, jeśli chodzi o fotorealistyczną wizualizację. Przede wszystkim mamy kilka zakładek, w tym wypadku trzy. Środowisko, gdzie definiujemy jasność dla całego środowiska. Tu możemy przesuwać ten, ten, ten suwak, który sprawi, że będziemy mogli zwiększać lub zmniejszać natężenie światła. Położenie, czyli pracujemy tak naprawdę w H D R-ze, więc możemy modyfikować położenie naszego światła. Tak, zwróćcie uwagę, że klikając na tę ikonę i poruszając tym suwakiem na dole, zmieniam efekty świetlne na moim modelu. Tak, czyli zmieniam tak naprawdę położenie źródła światła. Dalej kolejnym elementem jest tło i tu możemy zdefiniować, czy tło to jest po prostu kolor, tak jak w tym wypadku jest to pełny czarny kolor, czy może jest to tło środowiska. Tak? Jeśli chodzi o środowisko, zaraz do niego przejdziemy, więc wracam do koloru pełnego. Jeśli chodzi o zakładkę nieruchomy, to jest tak naprawdę podłoże, więc bardzo adekwatna nazwa. Możemy sobie wybrać, czy mamy zdefiniowaną płaszczyznę odbicia, tak? Czyli możemy zauważyć, że pojawia nam się odbicie w podłożu całego projektu lub nie. Możemy spłaszczyć podłoże, które daje nam trochę inne efekty, jeśli chodzi o nasz zakres prac. I, i do tego na końcu mamy odbicia, czy w ogóle się pojawiają, tak? Płaszczyzna tak naprawdę definiuje, czy w ogóle mamy jakiekolwiek podłoże. Chropowatość jest o tyle istotna, że pozwala nam określić, jak bardzo detaliczne jest odbicie w podłożu. Czyli możemy zauważyć, że im większa chropowatość, tym mniej takie odbicie ala w lustrze, tak jeden do jednego, bez tego rozmycia. Czyli tak naprawdę chropowatość sprawia, że teraz to odbicie wygląda bardziej realnie, nie jakby model stał na lustrze. Ostatnim aspektem tak naprawdę jest kamera, jeśli chodzi o zakładkę ustawień, gdzie możemy sobie zdefiniować, czy jest ona ortograficzna, czy może jest ona perspektywą. W przypadku wizualizacji bardzo zachęcam do perspektywy, daje nam lepsze rezultaty. Długość ogniskowej, tak, widzimy, czy nasz model się przybliża, czy może oddala, mamy takie zakłamanie trochę rzeczywistości. Często spotykane w przypadku na przykład nieruchomości, gdy mamy kawalerkę dwadzieścia metrów i ona jest robiona właśnie z taką ogniskową w samym rogu i te dwadzieścia metrów wygląda, jakby było czterdzieści.
Tak, także wracamy do naszego standardu dziewięćdziesiąt milimetrów. Ekspozycja jest to jakby nasycenie wszystkich części, które znajdują się w modelu, czyli jasność dotyczy jakby naświetlenia całej sceny, a ekspozycja w tej sytuacji dla całej kamery, tak, czyli jakby dodatkowe oświetlenie. Głębokość w tej sytuacji możemy sobie zdefiniować tak zwany depth of field, czyli coś, co sprawia, że uzyskujemy takie charakterystyczne rozmycie, tak? Czyli głębokość tak naprawdę pozwala nam tutaj zdefiniować ten efekt ludzkiego oka, czyli gdy patrzymy i skupiamy wzrok na czymś, co jest przed nami, reszta z tyłu jest rozmyta, tak? Jak sobie weźmiecie teraz długopis, popatrzycie, skupicie wzrok na nim, no to całe tło będzie rozmyte i taki efekt możemy uzyskać z przebiegu z tą parafką dla głębokości, tak? Czyli tutaj mamy możliwość zdefiniowania właśnie głębi pola. Ok, to by było na tyle, jeśli chodzi o ustawienia. Można je oczywiście jeszcze zapisać, żebyśmy nie musieli do nich wracać, jeżeli to są nasze główne ustawienia. Następnie mamy bibliotekę środowisk i tutaj w tej sytuacji ja zdecydowanie polecam środowisko Photobooth, czyli fotobudka, które sprawia, że uzyskujemy najlepsze efekty, jeśli chodzi o jakość naszej wizualizacji. Z tych wszystkich środowisk te są najlepsze, czy to jest najlepsze, przepraszam, czyli Photobooth, je zalecam używać w waszych wizualizacjach dla produktów. Tu chciałbym jeszcze wspomnieć o tym tle dla środowiska, czyli na przykład gdy pobiorę sobie środowisko field, czyli takie wiejsko, wiejskie można by powiedzieć, tak, czyli country nawet bym je bardziej nazwał, no to możemy zauważyć, że nasze krzesło za chwilę wyląduje właśnie w tym środowisku. Tylko żeby pojawiło się w środowisku field, będę musiał zmienić w ustawieniach, pewnie się domyślacie co dokładnie, z tła na kolor pełny na środowisko. No i teraz możecie zauważyć, że moje krzesło tak znajduje się w tym środowisku. Środowiska, z których tutaj korzystamy, to są tak zwane H D R-y, tak? Czyli to są tak naprawdę gotowe mm, środowiska, które mają poza tłem również zdefiniowane swoje własne światło o określonej barwie, tak? Czyli mówimy tutaj o kelwinach, jak i również o jego natężeniu, czyli na przykład lumeny lub luksy. Dobrze, możecie sobie eksperymentować z tymi środowiskami, też jest dość dużo darmowych, jak i płatnych, płatnych oczywiście więcej środowisk, które znajdziecie w sieci. Ja chciałbym przejść do kolejnej zakładki, a mianowicie zakładki związanej z samymi ustawieniami, czyli pokrycie bitmapą. Gdy rozwiniemy zakładkę ustawienia, mamy te pięć narzędzi, cztery się znajdują w pasku, tak, czyli materiał fizyczny, już wiecie do czego, do czego służy, wygląd, ustawienia sceny również. Pokrycie bitmapą jest to nic innego jak zdefiniowanie logotypu, czyli tak gdybyśmy chcieli nanieść swoje logo na nasz model, tak jak ja tutaj naniosłem swoje, czyli WalczakStudio, to robimy to właśnie z tego poziomu, czyli wybieramy pokrycie bitmapą, następnie wskazujemy sobie nasz plik P N G lub J P G, tak, wybieramy wstaw, no i następnie podążamy z, za oknem dialogowym, które będzie nas przeprowadzało przez korzystanie z tego narzędzia.
Tak naprawdę ostatnim etapem jest już render i w tej sytuacji możemy go wykonywać w kilku miejscach. Możemy renderować natywnie, wykorzystując nasz komputer, tak? Czyli po prostu klikamy sobie ikonę z zielonym przyciskiem play, no i czekamy, aż się wyrenderuje i wtedy będziemy mogli wybrać ten niebieski przycisk z ikonką zapisu, który wykona zrzut ekranu dla tego, co widzimy właśnie przed sobą, czyli bez jakby paska narzędzi Fusiona, bez przeglądarki modelu, będzie po prostu sam surowy obraz. To jest taka pierwsza, najbardziej wizualizacji, która wykorzystuje nasz moce obliczeniowe naszego komputera. Drugą możliwością jest korzystanie z zewnętrznych silników. Ja tutaj bardzo polecam Keyshota i również z niego prowadzę szkolenia i bardzo często sam wykorzystuję ten silnik do wizualizacji. Takimi topowymi jest właśnie V-Ray, tak, lub Corona. Tutaj wspominam o takich już bardzo rozbudowanych silnikach i też dedykowanych do architektury. Tutaj w przypadku produktu Fusion jako sam silnik, który występuje tutaj, daje naprawdę fajne efekty. Natomiast tutaj mogę polecić Keyshota jako zewnętrzny silnik. No i oczywiście render farmę Autodesku, czyli jeżeli nie do końca mamy możliwości wykonywania takiej wizualizacji, bo nie ma co ukrywać, wymaga to dość dobrego komputera i też czasu. Ja swoje pierwsze wizualizacje na studiach puszczałem po nocach, tak? Czyli jak kończyłem już pracę przy komputerze, to puszczałem wiskę w nocy i rano ją odbierałem, gdy była bardzo bardziej zaawansowana. Natomiast wtedy nie było tego rozwiązania, które mamy tutaj, czyli renderuj, a mianowicie ikona czajnika i mamy tutaj przeniesienie do naszego render clouda, czyli miejsca, w którym możemy wykonywać wizualizację w chmurze. One do pewnych, do pewnej rozdzielczości są darmowe, jakby w cenie licencji, tak jak tutaj możemy zobaczyć, wymagane zero, dostępne zero, pozostałe zero. Tak, i możemy sobie taką wizualizację wykonać, ale w przypadku większych rozmiarów, tak, czyli na przykład wejdziemy sobie na przykład już pod wydruk, no to będziecie mogli zauważyć, że już mamy informację o naszych tokenach, tak, czyli w przypadku wykonania dużej wizualizacji musimy korzystać z tokenów. Jeśli chodzi o proces tworzenia wizualizacji, tak naprawdę to by było tyle. Oczywiście tu też możecie z poziomu przeglądarki wyłączać poszczególne elementy, jeżeli nie chcecie, żeby brały udział w wizualizacji. Natomiast tak wygląda cały proces, czyli tworzymy model, przygotowujemy powierzchnię, tak jak tutaj, tak to przecięcie, które Wam pokazałem, nanosimy materiały, definiujemy, definiujemy ustawienia naszej scenerii, czy z tłem, czy bez, jak bardzo naświetlony model, czy może w ciemni. No i do tego na koniec mamy już renderowanie, czyli czekamy na nasze efekty. Dziękuję Wam za dzisiaj, zapraszam na kolejne lekcje, również na kursie zaawansowanym dowiecie się, jak tworzyć indywidualne własne oświetlenie, czy jak tworzyć własne lampy Fusion trzysta sześćdziesiąt. Dziękuję i do zobaczenia.